Siemano, z tej strony ALEXO. Dziś nagrywamy odcinek z...
Michałem.
I dzisiaj y, będzie odcinek y, o tym, co jest nowego w RoCitizens, bo był update halloweenowy. Y,
Ja musiałam wyda wydać y, czte ponad czterysta y, ten, y, pieniążków na ten strój.
no to masz. Bo kupię specjalnie ubiór na odcinek, więc mu dam. Okej.
Dzięki.
I tutaj jest pokazane, co jest nowego.
No.
Yy, no jest po prostu nowa mapa, nowa praca, nowa praca i nowe
No, nowe, nowe te meble.
meble. Już wam pokazuję, jakie są.
Znaczy są, są nowe budynki i trochę prac jest.
Tutaj, jak widzicie, y, są tu nowe meble. I teraz sobie pojedziemy sprawdzić, jak wygląda nowa mapa. Przedaj.
Siadam.
I tu jest nowy bank, całkowicie nowy. W ogóle nie przypomina starego.
Ej, Alek, chodź, chodź. Ja ci pokażę, jak kryminaliści muszą dostać pieniążki. Tutaj, bo muszą z swojej, swojej bazy kupić kartę, a tam na sejwie to trzeba kupić bombę.
No, ale to każdy wie. No to każdy wie.
No, tak, takim z szkieletem.
E, dobra.
Z czaszką.
To tutaj są nowe pokoje, jak widzieliście, nowy dół. No, jak, za, jak zawsze jest ten pan. E, okej. Tutaj są nowe budynki, tylko że do nich się nie da wejść, bo już sprawdzałem. Tutaj są nowe takie uliczki. Fajne. Jak widzicie.
No.
I jest nowy szpital. Już wam pokazuję.
E, moja, moja siostra właśnie chce być lek e, lekarką w tym grze.
A.
Znaczy już znalazła już, gdzie można dostać pracę.
E, no, jak dobrze pamiętam, to w środku za dużo się nie zmieniło.
Otwórz.
Znaczy, no, jest wszystko to samo, tylko że kolory inne po prostu.
Dobra, to już nie będziemy całego pokazywać, bo to będzie trochę trwać. Więc już wsiadamy do samochodu.
U, kuchnię znalazłem, kuchnię!
Ale wsiadaj.
O, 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 o. Biegnę. Dzień, bro.
Okej, jak dobrze pamiętam, to jeszcze jest nowa siłownia.
Na si- siłowni nie ma pracy, ale coś jest tam. Widzę, że jest jakieś zadanko. Chcę zrobić to zadanko właśnie. A nie, to nie. Aha, to nie to. Aha, dobra.
Tutaj jest nowa siłownia, ale niestety was muszę poinformować, że nadal się nie da ćwiczyć w tej grze. No, bardzo fajnie wygląda. Jak do... I, i nawet jest The Rock z naleśnikami. I można usiąść. Gdzie jesteś, Michał? A, patrz, The Rock. Widzisz?
Ej, rzeczywiście.
Dobra, to sobie wypiję kolkę. Y, tutaj nic więcej nie ma, okej. To jest siłownia. Jeszcze jest kilka miejsc. W ogóle o lepiej wszystko wygląda. No tutaj znowu jest nowy budynek. Tutaj jest y, impra. No, ty,
Włączę dźwięki.
y, no tylko, że tu za dużo się nie zmieniło. Po prostu nowy budynek. Jak widzicie. Nic się nie zmieniło. Tylko budynek ma inny kształt trochę.
A nie, nie, nie. O. W ogóle mi wystają włosy z twojego auta, jak siedzę.
A, a tu jest zamknięte. Bo są nowe budynki, ale one są zamknięte. Może w następnych update'ach yy, będą otwarte już. Tam jakiś nowy hotel. Takie inne.
Ja chcę kupić te nowe, nowe rzeczy, na przykład gi- gitarę.
Yy,
Czyli do sklepu z y, y, tymi.
ale to już było dawno temu, chłopie.
No ja wiem, ale jestem nowy w tej grze.
Yy,
Tutaj można coś kupić za cukierki?
no.
No i Halloween taki sam jak rok temu, więc tu nie muszę za dużo wskazywać. Ale Michał, wsiadaj! Co ty robisz? Wsiadaj!
Można sobie ku- chyba kupić sobie jakieś auto za cukierki chyba.
No, za siedemdziesiąt tysięcy wsiadaj. Tak jak dwa lata temu.
siedemdziesiąt?
No, wsiadaj.
Nie. Ja zobaczę, co tu jest.
Dobra, to jedziemy bez niego. Yy, już wam pokazuję dalej.
E, nic nieciekawego nie ma, oprócz y, gramofon. Y.
Ale to było dwa lata temu. Już.
A jestem nowy, oki.
Ale my pokazujemy ten update, a nie. Teraz wam pokażę nową pracę.
No.
Jaką jest, yy, no po prostu dostarczanie tirem.
Co dostarczanie? To ta, kof- to ta kotwica?
Jest, no. I tutaj już weźmiemy pracę. To jest wsiada.
A, wo, a no tak, jest, jest, to jest ta praca, dobra.
Tutaj się bierze przyczepę. Halo, o. Teraz muszę zawieźć na te zielone. Podłącz, ok. Teraz tam, gdzie jest zielone, pokazuje mi, gdzie mam jechać. Ok.
Ja nie lubię taki, takich, co trzeba codziennie płacić pieniążki, na przykład apartamenty, dwadzieścia pięć dolarów codziennie. Ja wolę od razu tak kupić taki dom.
Yy, no. A gdzie jesteś, Michał?
Em, Jestem koło, mm, jestem koło, koło tego sklepu z tym, mm, rzeczami.
To właśnie ja tam jadę. No, co ty robisz? Wsiadaj.
Dobra. Hopsasa.
I teraz idziemy. Okej. I jak pamiętam, za jedno, teraz zobaczymy. Za jedno dostarczenie się dostaje pięćset.
Ale i o.
Tak, dostałam pięćset. Okej.
Ty, to się opłaca ta praca.
No i teraz muszę wycofać, tylko że trudno będzie. Że tak po prostu.
Też chcę mieć tą pracę, ale najpierw chcę kupić rzeczy. Gdzie to było?
A nie mogę jeszcze przyczepić.
Aha.
A gdzie ty idziesz, Michał?
Nigdzie, <laughs> hehehe.
To idziemy dalej dostarczyć. Co tam się stało? Ja nie mogę.
O. Aj. No o co tu chodzi? Coś się... Co? Dobra. Ja chcę podłączyć. O, tak po prostu mogę zrobić, okej. Okay. To się wytnie chyba. <laughs> Michał, gdzie ty jesteś?
Już zakupiłem sobie rzeczy. Pod nazwą amerykańska piłka.
Jak, co, jak coś się przyczepiło?
Znaczy amerykańska piłka do y, futbolu i, i ten, gitarę.
Dlaczego ja nie mogę jechać?
Jadę już. A!
Bo coś tu się zepsuło. Wsiadaj.
Nie, y, a można, y, może jeszcze, mogą tutaj cztery gracze usiąść.
No. Jak coś się przyczepiło? Nie mogę tego przyczepić. Dobra, to była ta praca. Więc okej. Zrespię sobie samochód. I czy coś jeszcze tu było dodane? A, to wszystko. A nie, jeszcze tam pojedziemy, okej. Ten nowe drzewa w ogóle są i palmy. Tutaj jest nowe boisko. Tutaj
Przepraszam, że jestem cicho, po prostu jestem, no, po prostu y, ten.
można zbierać cukierki tu, no tak jak rok temu. I to było wszystko. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale. Ja się z wami żegnam. Nara.